A dzisiaj ze mną jest?
Spirit Cheese, siemanko.
Dokładnie i to będzie trochę inny odcinek, ponieważ będziemy... Ja raczej będę nagrywał.
Razem.
Także tylko będę nagrywał z muzyką w tle, nie będę nic takiego
Będziemy nagrywali z...
dodawał.
Ha, trafiłem go, ale jestem koksem.
A więc tak, a więc ja się przymykam, a wy sobie oglądajcie moje najlepsze momenty z tego i z kilku innych meczów.
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it. Come and get it. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it. Come and get it.